Dzień dobry, w dzisiejszym odcinku Stare ale jare, 20-letni mały roadster z kraju kwitnącej wiśni, który bardzo często był mylony z samochodami marki Porsche. Tak naprawdę to nie jest beka, tak robił mój kolega, na fejkowe Porsche wyrywał laski, ale o czym opowiem później. Przed Wami Toyota MR2. Ty znowu klaszczesz!
Witamy wszystkich.
<laughs> Witamy. Panie Michale, dostałeś miernik w dłonie, umiesz się nim posługiwać? Postarasz się, ja wiem.
Nauczę się, no.
Dobra, no to lecimy, bo to ma 20 lat ta Toyotka.
Mocno. Oburącz?
Oburącz, musisz tak po męsku, wiesz?
Oburącz? 110.
Pięknie. 100. Widzisz? Ja myślę, że to jest świetna reklama tego sprzętu, bo nawet taki ktoś jak ty go potrafi obsługiwać. Czyli znaczy się, że jest prosty w obsłudze.
Lokowanie bajowe.
No, dokładnie. Patrz, 220. O, chyba tam ci się nie przyłożyło, bo to jest półkole.
Kurde, widzisz? Patrz.
No widzę.
Nie. Błąd odczytu. No.
No. Zadziwiające, bo tutaj, tak ci powiem, to jest chyba wszystko...
Dach.
No tak jest w oryginale, to wiemy.
Dach nie chcę.
O, może jeszcze raz. No. Jest dobrze.
Aż ciężko mi uwierzyć.
No mi też ciężko, no tutaj wszystko wychodzi w granicach setki 120, 120 maksymalnie.
Nie? Te półkola dają sobie znaki.
Zaburzają troszeczkę wynik.
O, a tu chyba był zacieniowany.
A weź go tu niżej.
150?
Ta strona coś była więcej.
Ale to jest cień, to tam ledwo co.
O.
Nie, tam.
No. Nowe auta z salonu potrafią mieć.
Mhm.
Jak spadły z lawety. Gorsze wyniki. Prawda?
A co, kupiłeś taki kiedyś?
Tak. C-Maxa. Mówiłem ci, że był dwa razy lakierowany, co wyszło przy sprzedaży.
No było, było.
O.
Gdzieś jeszcze panu zmierzyć?
Nie, jest pięknie. Tak, możesz temperaturę, czy się nadaje do szpitala, czy nie. Jeśli chodzi o badanie grubości lakieru, wyszło, uważam, bardzo, bardzo dobrze. Co nie? No, ale powiedz szczerze, spodziewałbyś się, że małe sportowe autko 20-letnie będzie w takim stanie? Blacharskim?
Pytanie, co tu było robione, ciężko uwierzyć, no. Trzeba było podnieść, obejrzeć, wiesz.
No, ja wiem, że trzeba by było. To szukaj silnika.
No wiem, gdzie jest silnik, robiłem już takiego, chciałeś zabłysnąć.
Nie, no chcę zobaczyć, czy dasz radę.
Co? Znaleźć silnik?
Tak.
Proszę pana!
A wiesz, jaką pojemność to cudo ma?
1.8, tak? Dobrze pamiętam?
1.8.
1.8 140 koni?
Dokładnie, pięknie.
Dobrze pamiętam.
No i co? No, niezniszczalna Toyota.
Prosta, wolno ssąca. I te silniki naprawdę nie miały problemu chyba z niczym, z tego co pamiętam. Tu była zmienna faza rozrządu chyba, jeżeli dobrze pamiętam, ale to też gdybam, bo raz coś robiliśmy, ale tylko raz czymś takim.
Znaczy, bo tu się jest za bardzo, tak biorąc ten samochód.
A, tu wydeszek jest zrobiony.
Tak, bardzo ładnie gada. To już było słychać, jak wjeżdżało na hamownię.
Nie wiem, bo pracowałem wtedy.
A ja się nie opracuję, ja się opierdzielam. Ale dzięki temu, że ja się opierdzielam, możecie oglądać takie materiały. Widzisz? I to jest autoreklama, której jeszcze nie potrafisz, ale z wiekiem ci, synku, przyjdzie. Dobra, silnik jak silnik, 140 koni, wsiadamy do środka, chodź. Brian, rozstawiasz się, przeszkadzasz w nagraniach. <laughs> Powiem wam, zawsze wesoło jest, jak nagrywamy tego typu samochody, bo to tak człowiek nie do końca wie, z czym się spotka. I teraz zagwozdka, jeszcze nie wiemy, jak otworzyć.
Można by spytać po prostu właściciela, byłoby łatwiej chyba.
Chyba trzeba będzie właściciela spytać, bo nie mamy pojęcia, jak otworzyć bagażnik i właśnie rozkminiamy od pewnego czasu.
Ja już po Alfie widziałem dziwne otwieranie bagażnika, w schowku, podłokietniku.
To zaraz się spytamy właściciela, a na razie obejrzyjmy wnętrze. Chodź, szybko obejrzymy wnętrze. Taki rzut na taśmę. Czekaj, odpalę to GoPro. O, będzie nas też widać.
Znowu jesteśmy jak dwóch w aucie cabrio miejscowym.
No, jeszcze czerwona tapicereczka, więc bardzo fajne.
No fajne jest to coś.
Wnętrze jest przyjemne. Czekaj, o, światełeczka, światełeczka tu będą. Uuu, podświetlenie zdechło. Połowa prędkościomierza, ta bardziej wrażliwa. Na mandaty niestety nie żyje.
Ty mandat dostałeś ostatnio?
Co?
Ostatnio dostałeś mandat?
No.
Za co?
A jak myślisz?
No nie wiem, powiedz.
Jechałem spokojnie, kuźwa, prosta droga, ledwo się toczę, wyskakuje z suszarką, mówi, że miałem 80. A tam było 50. Ale bardzo mili byli.
Tak?
Najlepsza była...
Oglądają twój kanał?
Nie, ale najlepsza była fajna policjantka. Pozdrawiam serdecznie, jeżeli to ogląda.
Aha. Wyskoczyłeś, mówisz, ukara mnie pani.
Nie, to było inaczej, bo już koniec końców mandat przynosi terminal i mówi, musi pan włożyć. <laughs> Ja się zacząłem tak śmiać. Jeszcze jej kolega też. Ale ona też. No.
Jak co, włożyłeś jej?
Co? Tak, włożyłem.
Dobra, bo schodzimy z tematu. Klimatyzacja wyłączymy.
Nie działa.
Co?
Nie działa.
Nie będziemy, klimatyzację wyłączamy. No wnętrze jak wnętrze, małe, spartańskie. Dachu nie będziemy otwierać, bo zaraz tu będzie tak głośno na hamowni, że nic nie nagramy i na pewno będziecie narzekać, że znowu jest problem z dźwiękiem. Natomiast ogólnie, właśnie, póki jeszcze nie hałasujemy, Huberta, mojego kumpla ze studiów, kojarzysz?
Nie.
Taki, no w każdym razie taki, pozdrawiam cię serdecznie, Hubcio. Taki as tam pierwszej wody. To miał chyba w 2004 czy 2005 MR2, żółtą. I ona była po dzwonach ze Stanów. Więc jak tam było lepione, szpachlowane, wiesz jak to kiedyś na kita, żadnych znaczków nie miał, to tylko jeszcze jak mu Jaśki wystrzeliły, tutaj wziął naklejkę Porsche. I kleił, że jeździ Porsche Boxsterem. Wiesz ile bab na to wyrwał?
Ja się nie dziwię, wiesz, bo...
Naprawdę.
A wiesz, ile tych aut przebudowali na repliki Ferrari i tym podobne?
Niesamowite. Centralnie umieszczony silnik. Jeżeli zrobiłeś FI 12 otwór wydechu, to to chodziło przepięknie. Osiągi jak osiągi, która tam to sprawdziła. Fajny samochodzik. Jestem bardzo ciekawy, czy toyotowskie 140 koni VVTi trzyma serię po 20 latach. Obstawiasz?
Właśnie nie pamiętam, czy to jest VVTi czy nie.
Tak ładnie brzmi. To niech będzie VVTi. Dobra, idziemy się spytać właściciela, jak otworzyć bagażnik i przy okazji tam wszystko na hamowni poustawiam. Aha, aha. A, mam. Patrz. Sezamie, otwórz się.
O to. To!
<laughs>
<laughs> Drugi silnik.
Tak.
Midship Luna Boat. Nie wiem, co to znaczy.
Brian, możesz go zgasić, bo szumi i później nie słychać nas. Okej. Się nie dziwię, że to auto było, można pomylić z Ferrari, prosiakiem jakimś sportowym. No bagażnik jest zaiste bardzo superkarowy. <laughs>
Ale płyn hamulcowy, płyn do spryskiwacza masz z przodu.
Wiesz co ci szczerze powiem, nie sądziłem, że to jest naprawdę już takie mikro.
Ty, a niektórzy tu gaz wkładali. Ciekawe, jak butle z gazem tutaj wiesz.
No tak z przodu na kolankach trzymać butlę z gazem, to tacy odważni, ci powiem szczerze.
<laughs> Kuchenkę turystyczną.
Dobra, idziemy kręcić, mnie ta moc ciekawi.
Ale fakt.
To nie ma wpływu na moc. To nie ma wpływu na wynik, bagażnik.
Ale pod tak wielką maską tak mały bagażnik? <laughs> Nie rozumiem tego. Co... Jestem ciekawy, co tu jest na przykład.
Coś bym ci powiedział, ale znowu powiesz, że się dopieprzam. <laughs> Nie, nie, nie mów, bo to pójdzie na antenę, to ci będzie głupio. Dobra, klawiaturę mamy. O, tylko jeszcze pokażę zbliżenie ładne. No jakość tapicerki, 20 lat.
Wyjmij kluczyk.
Nie. <laughs> Jest jeszcze gorzej, światła. Dobra, przestań piszczeć. O, widzisz? Można. A światła muszą być, bo nie widzimy. Maskę zostawiamy uchyloną dla lepszej wentylacji. Wskakuj, Michał, na lewy teraz.
Na lewy?
Tak, ty teraz na lewy.
No dobra, to was za pilota, co?
Dobra. Czekaj, czekaj, kurka. O! Jest lights on. Michał?
Co zrobić, muszę?
Wrum, wrum robimy.
Ma zmienną fazę.
No.
Bo sprawdzałem.
O, szybki research zrobiłeś?
No trzeba coś chociaż się dowiedzieć.
No oczywiście, że tak. Nie możemy...
Ale dziwnie się czuję, jak mam kolana powyżej brody, wiesz?
Co?
Sagan mi ciśnie.
Sagan ci ciśnie? No to stary. To już myślę, że to najwyższy czas zaprzyjaźnić się z czymś takim jak crossfit. Serio?
A ty masz wystarczająco odsunięty fotel?
No tak, u mnie jest ok.
Że twoje buty na obcasie się zmieściły?
U mnie jest okej, przestań się moich bucików czepiać, jest całkiem dobrze. Ale powiem ci, że jak się zamknęło szybę, to to jest nawet ciche jak na takie małą zabaweczkę. Poczekaj. O Jezu. Ciekawe, czy to będzie.
Z wiekiem zanikają.
Tak, z wiekiem zanika słuch i inne rzeczy. Wentylator, Brian!
Ty, a on nas łapie całych?
Co?
Łapie nas całych?
No tak cię będziesz trochę ucięty trochę, także musisz się przybliżyć. Sorry, na pedała dzisiaj.
Będzie mi pół lepiej.
Dobrze, będzie, nie stresuj się.
To jest pilota?
Tak. Będzie głośno!
Żeśmy trochę się napędzili. Długie ma biegi. Jest dobrze. Jest dobrze, zaraz wam pokażemy wykres, ale jeszcze za chwilę.
Ile ty miałeś napędzone?
W milach było ze 140. Także nie wąsko. To robimy incepcję, patrz.
Nie widziałem, że jeszcze ta kamerka tu jest.
Taka spajowska.
Zwyrodnialcu.
Lubię kamerki w ciekawych miejscach umieszczać.
A potem jeździ po przystankach i zaprasza panią. Ja panią podwiozę.
No dobra, pokażemy wam, żeby nie było. 138. Ładnie.
Który to rok?
2001.
Podejrzewam bez żadnego remontu.
20 lat bez żadnego remontu, mniej o jeden koń z haczkiem. To jest błąd pomiarowy. Może być kwestia paliwa, czegokolwiek. Dla mnie rewelacja. Dobra, idziemy na zewnątrz, bo tu jest głośno, szumi i wszystko. To zrób jeszcze raz to dam.
Tadam!
No właśnie. Szukając otwarcia maski wymacałem OBD.
Ja też.
No, nie ma włosów, ale wymacaliśmy.
Ale trafiłem.
Ale trafiłeś. Brawo! Tak ma być.
Dobra. Dobra, co my tu mamy? Toyota. Toyota? Nie. Toyota. Benzyna.
Ciekawe, czy będzie MR2.
Będzie, jest MR2 pięknie, patrz. I oni twierdzą, że więcej silników było, a w starszych egzemplarzach.
Mhm, no bo to masz drugą generację.
Patrz. To niczym Wikipedia. Czekaj, 140.
1 ZZFF. Ten.
Tak, to.
Dokładnie. Jeszcze może zapłon byś włączył? Tak będzie łatwiej.
Śrubokręt? Jest.
Mhm. Wytrych jest. Jestem ciekawy, czy po prostu ma błędy, wiesz?
Silnik.
Bo parametry to i tak tutaj widać, że są genialne.
Nie, no bardzo dużo ich będzie.
Nie, chodzi mi, że parametry na wykresie są piękne.
Brak usterek.
Co ty mówisz?
Ty, ale diagnostycznie to tu jest mnóstwo rzeczy, patrz.
Aż nie chce mi się wierzyć.
Ty, że sprawne?
Mhm.
Nie no, patrz, coś możemy sprawdzić. Na przykład, czy pompa paliwowa <laughs> jest włączona, kąt wyprzedzenia.
Nie chcę być upierdliwy, Michał, ale jeżeli w wolnosaku cokolwiek by było niesprawne, to byśmy to widzieli na wykresie. Chyba że błąd byłby od katalizatora.
Nie, ja... Słuchaj, się śmieję z tego, jak dużo danych diagnostycznych mamy tutaj.
No.
Włącz na przykład takiego Golfa TSI 7. No to tam masz...
Bibliotekę, no.
No.
Ja wiem, ale to wystarczy do zabawy, tak?
Tak.
Tak. No i zajebisty samochód, piona. Uważam, że Toyota jest petarda. Patrz, jak w sportowych superfurach. Zasysa tędy wróble. Dobra, chodź. Omawiamy wykres. Patrzysz się tam i tam się mówi. Wiesz?
Widzisz ten jego spokój taki?
Briana?
No.
No Brian ogólnie jest ostatnio spokojny. Ciekawe czemu. Albo leki zaczęły działać, albo wreszcie je odstawił.
Albo rozgłos?
<laughs> Nie ma żartów. Jeśli mówimy o samochodzie, uważam, że, bo to jest auto Kacpra, bardzo, bardzo zdrowy mechanicznie egzemplarz. Nadwozie, o dziwo, też w oryginalnym lakierze. Fakt, że na przykład widzisz spasowanie przodu, maski,
Nie, czy nie, gdzieś wjechał ewidentnie.
no, coś tutaj było, może ten zderzak musiał kiedyś spaść, nieważne. Tak to samochodzik jest bardzo fajny, zacny.
To jest fajne autko takie na trzecie w rodzinie, takie, żeby sobie w niedzielę skoczyć.
I po prostu się pobawić. A przyjemność z jazdy z silnikiem umieszczonym centralnie, mimo stosunkowo małej mocy, to i tak jest ogromna. Czego doświadczyłem?
No ale siedzisz tak, że masz kolana pod brodą.
Jak w kajaku. Zupełnie, zupełnie inne są odczucia. 138 koni, 167 Nm. Nie wiem, ile to newtonometrów powinno mieć, ale patrząc na przebieg wykresu jest wręcz wzorowy, jeżeli na auto wolnossące. Porównujemy do aut wolnossących. Dla mnie Toyota stara, ale jara. Co ty na to, byku?
No taki odpowiednik bardzo mocno dla MX-5.
No ale MX-5 ma silnik z przodu. I trochę inne wyważenie. Ale się prowadzi genialnie, o czym już zapewne wiecie, bo oglądaliście naszą relację z Miata Challenge.
Na Instagramie?
Nie. Na YouTubie, bo to wyjdzie później.
YouTube?
Bo jesteście w przyszłości.
Jesteśmy w przyszłości.
Aha!
Kurwa, nie oglądałeś Powrotu do przyszłości, mieli DeLoreana? No, to tak to działa teraz. Dobra, trzymajcie się ciepło, ja Michałowi wytłumaczę, bo on i tak tego nie kuma, więc wezmę kartkę i mu rozrysuję. Jest trochę czasu. <laughs> Mam nadzieję, że załapię. <laughs> Wiem, jestem wrednym.
Starym butem. <laughs> Dziękujemy. Cześć.
Młody but, stary but, do widzenia.